Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiejszy odcinek to kontynuacja prac przy moim ogrodzeniu firmy Joniec. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zamontowałem sam furtkę, jakie użyłem do tego narzędzia oraz jak to wykonać samemu, aby montaż był prosty i szybki. Zapraszam. Montaż rozpocząłem od rozmierzenia, w jakiej odległości będą znajdowały się zawiasy od górnej krawędzi furtki, aby ten wymiar przenieść na słupki ogrodzeniowe. Na tym etapie warto zdemontować z furtki zawiasy, jeśli są zamontowane, jeśli planujesz zrobić to samemu, tak jak ja. Poziom mojej furtki, czyli jej górna wysokość, będzie na tej samej wysokości co przęsła ogrodzeniowe, których montaż pokazywałem Wam w ostatnim filmie, a link do tego filmu umieszczam Wam w opisie filmu. Odznaczam wstępnie miejsce na słupku, do którego będę montował zawiasy, a następnie w miejscach, gdzie będę wiercił, ściskami przytwierdzam kawałki płyt, na której będę mógł odrysować dokładnie miejsce wiercenia pod kołki montażowe. Aby nie trzymać furtki w powietrzu przy rozmierzaniu zawiasów, warto przygotować sobie jakąś podstawkę, na której swobodnie będzie można postawić furtkę, aby dokładnie skontrolować rozmieszczenie otworów pod kołki montażowe. Teraz mogę swobodnie skontrolować, czy moja furtka będzie na tym samym poziomie co przęsła. Następnie odrysowuję na płycie miejsce na zawiasy i jego otwory, a następnie wiercę otwory na kołki.
Aby przypadkiem nie zmienić położenia kolejnego otworu, wywiercony otwór doraźnie wkładam kołek, aby zawias pozostał w tym samym miejscu i wiercę kolejny otwór. W tak przygotowanym szablonie można wiercić bez obaw o nasze otwory, a ich rozmieszczenie mamy przygotowane dokładnie tam, gdzie potrzebujemy. Pamiętajcie, że wiercenie z udarem może uszkodzić bloczek, więc warto robić to z wyczuciem lub wyłączyć udar. Wywiercone otwory montuję kołek, a następnie wszystko przykręcam z wyczuciem, aby nie przekręcić zbyt mocno. Aby wypoziomować wstępnie furtkę, wkręcam śruby zawiasu i sprawdzam, czy są w jednej linii. Furtka jest w poziomie i na jednej wysokości z przęsłami, więc można montować zamek.
Zamek przykręcamy dwiema śrubami dołączonymi do kompletu. Następnie wkładka zamka. Od firmy Joniec zamówiłem również klamkę z maskownicą. Standardowo dostajemy dłuższy element, który musimy dociąć do odpowiedniej długości, która zależy od wymiarów profila furtki. To samo dotyczy się śrub montażowych, którymi musimy przykręcić elementy klamki. One również są w standardzie większe i należy je dociąć do odpowiedniej długości w zależności jakiej szerokości profil mamy. Zostało założyć mi maskownicę oraz zaślepkę profila i mogę zabierać się za montaż elektrozaczepu i jego obudowy. Odmierzam miejsce, gdzie zamontuję elektrozaczep z obudową. Tu tak samo przygotowuję sobie szablon, abym dokładnie mógł wiercić otwory bez obaw o ich rozmieszczenie.
Mój otwór na przewody nie pokrywa się z oryginalnym otworem w obudowie elektrozaczepu, więc takim wiertłem muszę przewiercić nowy otwór. Na tym etapie nie podłączam jeszcze elektrozaczepu, to pokażę Wam, jak będę montował automatykę do bramy. Moje śruby zawiasów są troszkę dłuższe, więc zostało mi jeszcze je przyciąć do odpowiedniej długości. Takim bolcem z gwintem zabezpieczam zawias, a od spodu przykręcam i montaż furtki mam zakończony. Jeśli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę. A jeśli jesteś ciekaw, jak montuję bramę przesuwną oraz automatykę, zapraszam Cię do subskrypcji kanału, aby nie ominął Ci kolejny film na moim kanale. Ja się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.